Forum i zaloguj się. A oni jak długo to trzymają, tak długo będą
Czym jest stan trzeci? Wszystkim. Czym był dotąd? Niczym. Czego żąda? Być czymś. Artykuł 4 Deklaracji Praw Człowieka. Wolność polega na tym, że wolno każdemu czynić wszystko, co tylko nie jest ze szkodą drugiego, ale w tym jest właśnie problem, prawda? Co nie jest. I wreszcie ta kwestia, o której pan najwięcej mówił, mianowicie jak to uregulować, kto ma prawo tę wolność, kto ma prawo rozstrzygać właśnie, gdzie te granice zostały przekroczone. Otóż już autorzy, ojcowie nowoczesnego myślenia o wolności podpowiadają tego typu rozwiązanie, że tego typu regulacje powinny być ustanowione wyłącznie na gruncie prawa ustanawianego przez wszystkich obywateli. Znów łatwo powiedzieć, trudno zrobić.
Jest coś niepokojącego w tym, że w naszym kraju może być tak, iż władze demokratycznie wybrane, pochodzące z nas, na każdym kroku legitymizujące się tym, że nie pełnią tej władzy z jakiegoś boskiego nadania, a wyłącznie naszego wyboru, mają szczególną ochronę majestatu, która jest strasznie podobna do tego, no, z czym walczono chociażby w czasie rewolucji francuskiej. Mają ochronę majestatu, którą zapewniają im organy, a nie muszą po nie same sięgać.
To nie naukowcy w elitarnych grupach tworzą to, czym jest prawda, tylko my sobie tu siedzimy przy komputerach wspólnie w tysiące, setki tysięcy, być może miliony osób tworzymy wiedzę obowiązującą.
Że jeżeli ja, powiedzmy ja na przykład coś mówię przeciwko komuś, to mam prawo to wypowiedzieć, ale to nie może absolutnie być w konflikcie z ogólnie pojętym smakiem, z ogólnie pojętą kulturą i szacunkiem. Jeżeli ja mam coś przeciwko komuś, to ja zanim ośmielę się to wypowiedzieć, zwłaszcza publicznie, bo słowo jest potężnym, ma ogromną moc, to ja muszę wiedzieć, że jestem w stanie to udowodnić.
A tutaj mamy coś wspaniałego, ale myślę, że pan Grzegorz opowie.
Wypuścimy. O, mają bardzo dobre warunki ekologiczne, bo ten mikroekosystem, także proszę się nie obawiać, krzywda im się nie zdarzy. Dla mnie ślimak zawsze był symbolem wolności, no i czegoś zakręconego poza tym.
To żeby z tą wolnością nie było tak różowo, mały kamyczek do jej ogródka. Lipca. To niestety też rewolucja francuska trochę pokazała, jak trudno sobie z tą wolnością poradzić. Teraz ja bym chciał.
Ja uważam, że człowiek, który nie wypracował sobie pewnego dekalogu wewnętrznego, wybaczcie, że ja nie będę mówiła o Wikipediach, może coś, co powiem, komuś tam gdzieś zapadnie. Posłuchajcie, ktoś, kto nie wypracował sobie tego, co ja mogę, chcę i realizuję, ktoś, kto siebie nie szanuje i nie ma swojego dekalogu, nigdy nie będzie wolny.